Zaczynamy od obrazu, który, no cóż, zmroził Koreę Południową. Nagranie z monitoringu. Młoda kobieta, środek nocy, ciągnie dużą walizkę. Niby nic takiego, prawda? Zwykły widok. Ale to, co było w środku tej walizki. Koszmar. Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dzisiaj przyjrzymy się sprawie Jung Yoo-jung. Miała 23 lata, Koreanka. Jej historia to, no, niesamowity splot. Fascynacja zbrodnią, głęboka izolacja społeczna i w końcu czyn, który wstrząsnął krajem. Mamy tu, wiesz, doniesienia prasowe, analizy psychologiczne, akta sądowe. Chcemy zrozumieć nie tylko, co się stało, ale może bardziej dlaczego. No to co, rozkładamy to na czynniki pierwsze?
Tak, a wszystko zaczęło się, co ciekawe, od taksówkarza, od jego niepokoju. To była noc 27 maja 2023 roku. Odebrał kurs od młodej kobiety z dużą, wydawało się ciężką walizką. No i miejsce docelowe było dziwne, park nad rzeką Nakdong, w środku nocy.
Sam park w nocy to już podejrzane.
I to go zaniepokoiło. Wiesz, mógł to zignorować. Zmęczenie, noc. Ale on tego nie zostawił. Połączył fakty. Dziwna pora, odludne miejsce, te plamy.
Mhm.
Kobieta wysiadła z tą walizką, nie było jej jakieś powiedzmy 20 minut, potem wróciła. Już bez walizki. I poprosiła o kurs powrotny. A jak ona się zachowywała? Była zdenerwowana, spięta?
Właśnie nie. I to jest ciekawe. Raporty policyjne, media, wszystko podkreśla raczej jej spokój, opanowanie. Co później, wiesz, okazało się jeszcze bardziej mrożące krew w żyłach.
Niesamowite.
W każdym razie taksówkarz nie zignorował tych swoich przeczuć. Po odwiezieniu jej zadzwonił na policję. I to, no to była absolutnie kluczowa decyzja.
Rzeczywiste, bez niego sprawa mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej, albo przynajmniej później.
Zdecydowanie. Już następnego dnia, 28 maja, policja pojechała w to miejsce nad rzeką Nakdong. Sprawdzili zarośla, które wskazał taksówkarz. No i znaleźli porzuconą walizkę.
A w środku?
Tak. Zawartość potwierdziła najgorsze obawy. Rozczłonkowane ludzkie zwłoki.
Matko.
I jeszcze tego samego dnia, dzięki jego zeznaniom i nagraniom z monitoringu, udało się zidentyfikować i aresztować tę pasażerkę. To była właśnie Jung Yoo-jung. Przeszukanie jej mieszkania przyniosło kolejne makabryczne odkrycie. Reszta ciała ofiary była tam, ukryta w różnych miejscach.
Czyli mamy aresztowaną 23-latkę. Z opisu cicha, zamknięta w sobie. Ale kim ona właściwie była? Co wiemy o jej życiu przed tym wszystkim? Bo źródła malują obraz, no, skrajnej izolacji.
To prawda. Po skończeniu liceum w 2018 roku Jung Yoo-jung jakby wyparowała z życia społecznego. Mieszkała z dziadkiem w Busan przez 5 lat.
Oficjalnie miała się przygotowywać do egzaminu na urzędnika państwowego. To w Korei Południowej jest dość popularna ścieżka, wiesz, duża presja na edukację, na stabilną pracę.
Czyli na zewnątrz wyglądało to w miarę normalnie, jakiś plan na życie. Ale pod powierzchnią?
Zdecydowanie inaczej. W praktyce żyła w ekstremalnym odosobnieniu. To nie była zwykła nieśmiałość, o nie. Jej telefon komórkowy pusty. Żadnych kontaktów, zero zapisanych numerów.
Zero. Trudno to sobie wyobrazić dzisiaj.
Prawda, nie miała przyjaciół, znajomych, prawie nie wychodziła z domu. Sąsiedzi ledwo ją kojarzyli. To jest stan, który w Japonii, ale też coraz częściej w Korei określa się mianem hikikomori.
To zjawisko ekstremalnego wycofania często dotyka młodych ludzi właśnie pod wpływem tej presji społecznej. A co z rodziną? Czy wiemy coś więcej? Bo to często rzuca światło na takie przypadki.
Tak, jej historia rodzinna była, powiedzmy, skomplikowana i trudna. Matka odeszła, gdy Jung miała zaledwie rok. Ojciec założył nową rodzinę i zniknął z jej życia, gdy miała 6 lat.
Czyli została sama z dziadkiem?
Głównie tak, ale relacje z dziadkiem też nie były dobre. Napięte. Czuła się odrzucona, nieważna, samotna. I to poczucie braku przynależności, odrzucenia na pewno pogłębiało tę jej izolację.
I w tej pustce, w tym zamknięciu, znalazła sobie bardzo specyficzne zainteresowanie. To true crime.
Dokładnie. Pochłonął ją ten świat. Historie o prawdziwych zbrodniach. Godzinami oglądała dokumenty, czytała książki, artykuły w internecie. Szczególnie fascynowali ją seryjni mordercy. Ich metody, ich psychika.
Stało się to jej obsesją, sposobem na wypełnienie tej pustki.
Można tak powiedzieć, ale jak się okazało też, no, źródłem makabrycznej inspiracji.
I co jest kluczowe, ta zbrodnia to nie był jakiś nagły impuls, szał. To był plan, starannie przygotowywany. A analiza jej aktywności w sieci jest, no, po prostu przerażająca.
Tak. Policja odkryła, że przez co najmniej 3 miesiące przed morderstwem Jung bardzo intensywnie szukała w internecie. Czego? Metod zabijania, rodzajów broni, a przede wszystkim jak skutecznie ukryć zwłoki.
Chciała popełnić zbrodnię doskonałą, żeby ciało nigdy nie zostało znalezione.
Wygląda na to, że taki był jej cel. Wypożyczała też książki kryminalne z biblioteki. Podobno analizowała je pod kątem, wiesz, praktycznych rozwiązań.
A ten telefon do ojca, 3 dni przed zbrodnią, odnowiła z nim kontakt krótko wcześniej i zadzwoniła, mówiąc, że zrobi coś złego, coś, co sprawi mu ból. To brzmi jak zapowiedź, ale może też jakieś wołanie o uwagę. W pokrętny sposób.
Trudno to jednoznacznie zinterpretować, prawda? Czy chciała przerzucić część odpowiedzialności? Zemścić się za lata odrzucenia? Czy może to było jakieś, no, patologiczne, ale jednak wołanie o pomoc?
Śledczy uznali to przede wszystkim za kolejny dowód premedytacji, świadomości tego, co zamierza zrobić. W tym samym czasie zaczęła już szukać ofiary.
I tu wchodzi ten element chłodnej kalkulacji. Wykorzystanie aplikacji mobilnej, tej, co łączy korepetytorów z uczniami. Nie szukała przypadkowej osoby.
Absolutnie nie. Stworzyła fałszywy profil. Podawała się za matkę nastolatki, która potrzebuje lekcji angielskiego. Skontaktowała się z ponad 50 korepetytorkami.
Ponad 50.
Tak, miała bardzo konkretne kryteria. Szukała kobiety mniej więcej w swoim wieku, mieszkającej samotnie i, co ważne, udzielającej lekcji we własnym domu. To minimalizowało ryzyko świadków.
W końcu znalazła. Młoda nauczycielka angielskiego. Źródła podają różnie, 20 albo 26 lat. Ale spełniała warunki. Podobno na początku odmówiła.
Tak, mówiła, że za daleko. Mieszkały w innych częściach miasta. Ale Jung była niesamowicie natarczywa. Nalegała, przekonywała, aż w końcu tamta kobieta się zgodziła. Umówiły się na 26 maja 2023 na około 18.
I wtedy Jung przystępuje do realizacji planu. Przebiera się w mundurek szkolny.
Tak, kupiła go wcześniej przez internet. Używany mundurek gimnazjalistki. Chciała wyglądać niepozornie. Wiesz, jak uczennica, która przyszła na pierwszą lekcję. Była drobna, więc to było wiarygodne. Pod ubraniem miała ukryty nóż.
Ofiara otworzyła drzwi, niczego nie podejrzewając.
Niczego, weszła do środka, chwilę porozmawiały i wtedy Jung zaatakowała.
A brutalność tego ataku jest wstrząsająca. Ponad 100 ciosów nożem, nawet już po śmierci ofiary. Co psychologowie mówią o takim, no, overkillu? Czy to wskazuje na szał, czy wręcz przeciwnie?
Taka ekstremalna przemoc może wskazywać na głęboko skumulowaną złość, frustrację, która wybucha. Ale w kontekście Jung, biorąc pod uwagę późniejszą diagnozę psychopatii, można to też interpretować inaczej, jako przejaw całkowitego braku empatii, traktowanie ofiary jak obiektu, realizowanie jakiejś fantazji bez żadnych hamulców. Zaraz po ataku jej działania były już bardzo metodyczne, chłodne.
No właśnie, wyszła z mieszkania ofiary, wróciła do siebie, po walizkę, po drodze kupiła wybielacz, worki na śmieci, folię, nawet dodatkowy nóż. Wróciła do mieszkania ofiary i przystąpiła do zacierania śladów i rozczłonkowywania ciała.
Sama później przyznała, że to rozczłonkowanie okazało się fizycznie trudniejsze niż, powiedzmy, wynikało to z jej researchu w kryminałach czy filmach, ale mimo to działała metodycznie.
Część szczątków spakowała do walizki, resztę zabrała i ukryła u siebie w domu. Próbowała usunąć ślady krwi wybielaczem. Około 1:00 w nocy wyszła z budynku z tą ciężką walizką, no i zamówiła tą taksówkę, która zawiozła ją nad rzekę.
Podczas przesłuchań na początku kłamała, tak? Próbowała różnych wersji. Że tylko pomagała komuś pozbyć się ciała, że doszło do kłótni, że działała w afekcie.
Tak, kręciła, ale dowody były zbyt mocne. Historia wyszukiwania w internecie, ten kupiony mundurek, zeznania taksówkarza. Wszystko wskazywało na plan. Premedytację. W końcu, podobno pod naciskiem rodziny, byli przerażeni tym, co zrobiła, przyznała się. I wtedy padł ten motyw, ten najbardziej chyba mrożący krew w żyłach.
Chciałam po prostu spróbować, jak to jest zabić. Czysta ciekawość. Jako powód, żeby odebrać komuś życie? No, nie mieści się w głowie.
To był szok. Nawet dla doświadczonych śledczych to było coś niespotkanego. Później wyraziła skruchę. Mówiła, że straciła rozum, przepraszała, ale jej postawa, ten spokój, opanowanie, brak widocznych emocji, na przykład podczas wizji lokalnej czy później w sądzie, to sprawiało, że wiele osób wątpiło w szczerość tych przeprosin.
No właśnie. A do tego zabrała ofierze portfel, telefon, dowód osobisty.
Tak.
I pojawiła się hipoteza, że może chciała ukraść jej tożsamość. Może z zazdrości o jej życie, o to, że znała angielski, miała pracę, perspektywy, wszystko, czego Jung sama nie miała.
Tylko ciekawość, ale też to głębokie poczucie niższości, frustracji, zazdrości wobec świata, od którego była odcięta. Zbrodnia mogła być dla niej taką desperacką, patologiczną próbą przejęcia kontroli, stania się kimś innym, choćby na chwilę.
Badania psychologiczne potwierdziły poważne zaburzenia. Wysoki wynik w teście na psychopatię, PCLR.
Tak, wynik znacznie przekraczający normę, która w Korei jest uznawana za próg psychopatii. Eksperci wskazywali na taką mieszankę cech: brak empatii, skłonność do manipulacji, powierzchowność emocjonalna, ale też głęboko zakorzeniona złość, uraza do rodziny, do świata, poczucie krzywdy, porażki życiowej. Podkreślano też możliwy wpływ tych lat izolacji i tego zanurzenia w świecie true crime. To mogło zatrzeć granice między fantazją a rzeczywistością.
A ten jej spokój, który tak uderzał na nagraniach z monitoringu, jak idzie z tą walizką ze zwłokami. Niemal lekkim krokiem.
I potem po aresztowaniu regularnie jadła, spała spokojnie. To chyba najbardziej przerażało opinię publiczną.
Zdecydowanie ten brak typowych oznak stresu, szoku, wyrzutów sumienia. To było interpretowane jako potwierdzenie jej psychopatycznej natury, całkowitego braku emocjonalnego związku z tym, co zrobiła. Dla niej to było jak, nie wiem, wykonanie zadania z planu.
Proces był bardzo głośny. Prokuratura żądała kary śmierci, podkreślali jej deprawację, zagrożenie dla społeczeństwa.
Tak, ale warto tu zaznaczyć, że chociaż kara śmierci formalnie w Korei Południowej istnieje, to od 1997 roku obowiązuje moratorium na jej wykonywanie. De facto się jej nie wykonuje. Więc to żądanie prokuratury miało raczej wymiar symboliczny. Podkreślało wagę tej sprawy.
A obrona? Na co się powoływali?
Oczywiście podnosili argumenty o trudnych dzieciństwie, o tej izolacji, o możliwym wpływie zaburzeń psychicznych na jej stan w chwili czynu.
Ale sąd nie uznał tego za okoliczności łagodzące w takim stopniu, by znacząco obniżyć karę.
Nie. Sąd uznał, że zbrodnia była zbyt starannie zaplanowana, przeprowadzona z pełną premedytacją. Te przygotowania, wybór ofiary, próba zatarcia śladów, to wszystko świadczyło o świadomym działaniu. A skruchę oskarżonej uznano za nieszczerą. I 24 listopada 2023 roku Jung Yoo-jung została skazana na karę dożywotniego pozbawienia wolności.
Odwoływała się od tego wyroku?
Tak, były apelacje. Ale bezskutecznie. W sierpniu 2024 roku Sąd Najwyższy Korei Południowej ostatecznie podtrzymał wyrok dożywocie.
Czyli dożywocie.
Tak, ale trzeba dodać, że dożywocie w Korei niekoniecznie oznacza karę do końca życia. Jung będzie mogła ubiegać się o warunkowe zwolnienie po odsiedzieniu 20 lat.
Dopiero za 20 lat. Ale jest taka możliwość.
Jest. Czy ją uzyska, to oczywiście inna sprawa, ale sąd, jakby przewidujący taką możliwość, nałożył na nią dodatkowy środek. Obowiązek noszenia elektronicznej bransoletki monitorującej przez 30 lat od ewentualnego opuszczenia więzienia.
Podsumowując, sprawa Jung Yoo-jung to coś więcej niż tylko kronika makabrycznej zbrodni. To jest historia o tym, jak splot ekstremalnej izolacji, poczucia odrzucenia, latami kumulowanej frustracji i tej mrocznej fascynacji przemocą może doprowadzić do czynu niewyobrażalnego, popełnionego niemal eksperymentalnie, z ciekawości.
Dokładnie. I jeśli spojrzymy na to szerzej, to ten przypadek stawia bardzo ważne pytania o problem samotności, wycofania społecznego w społeczeństwach pod ogromną presją sukcesu, jak Korea Południowa, o to zjawisko hikikomori.
Ale też o potencjalny wpływ tych wszechobecnych treści true crime, często przecież gloryfikujących przemoc, jak one wpływają na umysły podatne, izolowane, które mogą zatracić tę granicę między mroczną rozrywką a rzeczywistością.
To prawda. Czy jako społeczeństwo robimy wystarczająco dużo, żeby identyfikować takie osoby, wspierać je, zanim znajdą się na skraju takiej przepaści?
No właśnie.
Ta historia zostawia nas z taką, no, niepokojącą refleksją o tym, jak krucha może być ludzka psychika w obliczu odrzucenia, izolacji i jak łatwo fascynacja mrokiem może przerodzić się w działanie. Zmusza do zastanowienia się nie tylko nad psychologią jednostki, ale i nad kondycją społeczeństwa, które czasem, może nieświadomie, przyczynia się do powstawania takich dramatów. Co kryje się za zamkniętymi drzwiami, w tych pozornie spokojnych domach? To pytanie po tej sprawie wybrzmiewa chyba szczególnie mocno.